Old Trafford.
Ej, pseudonim. Dzięki, Dawid. E, uwaga, teraz jest Barcelona. Dest, Dest, ty kurwa typie, ja pierd... Czemu on tego nie trafił? No chłop miał po prostu piłę na stuprocentową, dwustuprocentową. Ja pier... nie da się po prostu. Cóż za akcja Depaya. Boże, na dziesiątym metrze miał piłkę, rozumiecie? Na dziesiątym metrze miał piłę chłop. Jezus Maria, nie, nie. Ja pierdzielę, no jak się nie wykorzystuje takich.
Zrób jak Kamil.
Jak on tego nie strzelił, słuchajcie. Piła leciała w poprzek, nie kozłowała, na dziesiątym metrze mniej więcej i po prostu przestrzelił nad bramką. Czemu cenzuruję? O, nieładnie tak brzydko mówić.